No dobra, to, ale może to ja powiem, Marcin, to chodź, dam ci wycisk. <laughs>
Dobra. Dobra.
Czy nie chcesz, żebym tak mówiła?
Nie, może być, no przecież będzie śmiesznie, to będzie wiesz. Będzie śmiesznie.
Dobra. Agnieszka Zalewska i dzisiaj ze mną Marcin Parcheta, który w każdy piątek o godzinie 17 prowadzi zajęcia ze szkoły Nak Muay Szczecin.
Tak.
Mistrz świata w tajskim boksie. Marcin, może ty się przedstaw.
Witam, Marcin Parcheta, pięciokrotny mistrz świata Muay Thai, kickboxingu. Nak Muay Szczecin, mój klub macierzysty, w którym prowadzę treningi i tak jak co roku bierzemy udział tutaj w akcji Bulwary, miejsce pozytywnych osobistości.
Czego się możemy na tym... W ogóle dla kogo są te treningi?
Dla wszystkich, dla dużych, dla małych, dla kobiet, także no, dla wszystkich, generalnie dla wszystkich, którzy chcą się dobrze pobawić, coś nowego, ciekawego poznać, nauczyć się, także no i poćwiczyć.
To czego, Marcin, uczysz na tych zajęciach?
Boksu tajskiego. Boks tajski to, jak sama nazwa wskazuje, wywodzi się z Tajlandii. Jest to dla laików, to jest taka pokrewna dyscyplina, coś podobnego jak kickboxing, ale to się różni od kickboxingu diametralnie, bo tu są używane oprócz kopnięć i uderzeń pięściami, są łokcie, są kolana, jest walka w takim tak zwanym zwarciu, czyli w klinczu. Jest to fajny, wszechstronny sport, bo w takim charakterze to trenujemy jako sport, nie jako walkę na śmierć i życie, także żeby było fajnie, żeby było przyjemnie.
Zajęcia są dostosowane do każdego w zasadzie poziomu osób, czyli każdy może dołączyć do nas. Z tego, co widziałam na treningach, to jest chyba rozgrzewka i potem uczycie... Czego potem uczycie?
Technik, tak. Technik jest na koniec trochę wycisku, także taka pigułka, po prostu wszystko w pigułce, całe pojedyncze elementy zbieramy w jeden trening i troszkę tego, troszkę tego, tak żeby każdy mógł po prostu wziąć udział w treningu, żeby nie było za ciężko, ani też nie było za łatwo.
Ja widziałam takie treningi, obserwowałam, byłam, patrzyłam, nawet w jednym wzięłam udział. Rzeczywiście dla wszystkich, każdy może przyjść, każdy może się tu pobawić, każdy może się fajnie, pozytywnie zmęczyć i spuścić ten całotygodniowy stres i chyba dobrze nałapać endorfin.
Tak, na weekend, no bo mówię, tak jak każda dyscyplina sportu, ona daje endorfiny, nie? Jak tu się można porządnie zmęczyć, no i złapać trochę tych endorfin.
Czyli zapraszamy w każdy piątek o godzinie 17 właśnie tutaj na Wyspie Grodzkiej przy Marinie. To co, Marcin? Dobra, idziemy na wycisk. <laughs> Do zobaczenia, pa, przychodźcie.